Witam Państwa w Strefie Obrony. Dzisiaj gościmy w dowództwie Wojsk Obrony Terytorialnej. Jesteśmy gośćmi pana generała doktora Krzysztofa Stańczyka. Panie generale, mówi się o tym, że ten W O T to takie weekendowe wojsko. Jak się pan czuje?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze. Ja bardzo dziękuję przede wszystkim za przyjęcie zaproszenia. Ale wracając do, do pytania, nie zgodzę się z określeniem, że to jest weekendowe wojsko, a tym bardziej nie mogę się zgodzić, że określa nas się jako i porównuje do Straży Pożarnej. Ani nie jesteśmy weekendowym wojskiem, ani nie jesteśmy Strażą Pożarną. Dla przykładu powiem, że dziś ponad osiemset żołnierzy zaangażowanych jest w operacje różnego rodzaju. I to szkolenie rzeczywiście jest weekendowe, bo tak jest założone, takie są założenia programu szkolenia żołnierzy Terytorialnej Służby Wojskowej. Ale żeby powiedzieć, dlaczego jesteśmy tak inną formacją od wojsk operacyjnych, to chociażby pokazuje nas system szkolenia. I w mojej ocenie moi żołnierze doskonale się sprawdzają. Przede wszystkim, z tego co wiem, to pan redaktor również jest żołnierzem Terytorialnej Służby Wojskowej i, i myślę, że ten model szkolenia, który przyjęliśmy, aczkolwiek po, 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 później powiem o tym modelu, że musimy go troszeczkę przeorganizować. Dla takich osób jak pan, którzy chcą się sprawdzić w służbie właśnie w Wojskach Obrony Terytorialnej, jest optymalny.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, bo są też oczywiście poza takimi głosami troszeczkę sceptycznymi, są też głosy właśnie ze strony żołnierzy zawodowych, sam je słyszałem, osób, które są młode i które po roku bycia w tych wojskach operacyjnych, prawda, zawodowych, pragną przechodzić do, do W O T-u.
Hmm?
Co ich, co jest ich takim, taką motywacją?
Trudno mi powiedzieć, co jest motywacją wśród tych młodych żołnierzy, którzy gdzieś zaznali służby w wojskach operacyjnych. Mam tutaj na myśli dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, ale być może motywacją jest również to, żeby się sprawdzić w innym rodzaju sił zbrojnych i właśnie być może również pogodzenie pracy, nauki z, z pasją, jaką jest służba wojskowa, i to daje, to dają Wojska Obrony Terytorialnej.
Mhm. Jaki procent jest obecnie właśnie przypływu z ludzi, którzy są po mm, zawodowej służbie wojskowej?
Po zawodowej służbie wojskowej to przede wszystkim są żołnierze, którzy już nabyli prawa emerytalne i takich mamy około dziesięć do dwunastu procent żołnierzy, którzy służą u nas w strukturach, którzy mają już za sobą doświadczenie właśnie jako żołnierze zawodowi i teraz są instruktorami u nas, są znakomitymi szkoleniowcami, ale również służą radą i wiedzą dla tych młodych, młodych chłopaków i dziewczyn. Są w zespołach szkoleniowych, również w logistyce doskonale się sprawdzają, ponieważ ich doświadczenie jest nieocenione.
Mamy taki teraz gorący czas i przed szczytem NATO przekładaliśmy ten wywiad, bo wiadomo, Było mnóstwo obowiązków. Czy może pan zdradzić, e, jakie wymagania jakby tutaj stawia prezydent czy zwierzchnik sił, prawda, zbrojnych przed, przed W O T-em? Bo pan również wiem, że uczestniczył w tej naradzie.
Tak, byłem, byłem na naradzie w Bydgoszczy rzeczywiście organizowanej przez Centrum Doktryn i Szkolenia. Przed W O T-em to przede wszystkim dalej rozwój struktur, ale myślę, że jakby najważniejszym elementem to jest zakończenie budowy tych struktur i to w mojej ocenie zadzieje się już w tym roku, bo powiem, że tworzymy już piętnastą i siedemnastą Brygadę Obrony Terytorialnej w województwie opolskim oraz w województwie zielonogórskim. Tworzymy te dwie brygady i to jakby zamknie cały proces formowania Wojsk Obrony Terytorialnej przewidziany na lata. Oczywiście kolejnym elementem będzie komponent obrony pogranicza, ale o tym pewnie będziemy rozmawiać później.
Mhm.
Także jeżeli chodzi o rozwój W O T-u, to, to przede wszystkim zdobywanie kolejnych zdolności, kompetencji, ale przede wszystkim wsparcie lokalnej społeczności, wsparcie wojsk operacyjnych, bo taka jest misja W O T-u.
No właśnie, to było zawarte też w Narodowej Strategii Obrony z dwa tysiące dwudziestego roku, prawda? Czy teraz przy e, tworzeniu nowej strategii e, jest troszeczkę inne miejsce dla W O T-u, czy jest to kontynuacja tamtej linii?
Nie widziałem jeszcze no, założeń nowej strategii, ale, ale w mojej ocenie y, jest to kontynuacja dalej, jeżeli chodzi o wojska obrony terytorialnej y, i, i rozwój tych wojsk, przede wszystkim również skupiony na wschodniej granicy państwa. Mam tu na myśli komponent obrony pogranicza.
Mhm. No właśnie, jesteście również obecni na granicach, na granicy no szczególnie tej wschodniej, prawda? Jak w ostatnich miesiącach, czy też, prawda, bo W O T jest od kilku lat tam obecny, jak w ciągu ostatnich miesięcy się zmienił ten, ten model? Mam też na myśli te nieszczęsne wydarzenia, prawda, tragiczne.
Na granicy dodam, że jesteśmy od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Najpierw byliśmy na Jeryłówce, rejon Białe, Białegostoku, ale teraz naszym zadaniem jest przede wszystkim obrona granicy na, na Bugu i, i, i powyżej tego Bugu. Jeżeli chodzi o mm, obserwacje i doświadczenia w zakresie prób przekroczeń, to wczoraj na przykład moi żołnierze y, ujęli trzech imigrantów z Pakistanu, którzy przeprawiali się na, na pontonie przez Bug. I, i obserwujemy ewo- ewolucję prób przekroczeń, coraz nowsze techniki, ale my również staramy się do tego dostosować i też mamy swego rodzaju osiągnięcia w tej dziedzinie.
Mhm. Pan wspomniał, że będzie miejsce W O T-u w Korpusie Obrony Pogranicza, tak? Czy może pan właśnie zdradzić więcej szczegółów?
Komponent obrony pogranicza.
Komponenty, przepraszam.
Już tworzymy dwie brygady, to jest dziewiętnasta Brygada Nadbużańska i dwudziesta Przemyska, które de facto będą typowymi brygadami obrony pogranicza. Natomiast w dwóch brygadach, brygadzie pierwszej i brygadzie czwartej, przekształcamy dwa bataliony lekkiej piechoty w bataliony obrony pogranicza, a docelowo do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku te brygady, myślę tutaj o pierwszej i czwartej brygadzie, będą również wchodziły w skład komponentu obrony pogranicza i cztery brygady, pierwsza, czwarta, dziewiętnasta i dwudziesta, będą stawiły, stanowiły komponent obrony pogranicza i myślę, że nie zdradzę tutaj tajemnicy, bo zostało to już wcześniej gdzieś powiedziane, że ten komponent będzie nosił nazwę imienia świętej pamięci sierżanta Sitka, tak?
Mhm. Czy nie przewiduje pan właśnie rotacyjnej służby w tych brygadach, że jednak żołnierze z innych brygad z terenu całej Polski będą jeździć na granicę i zdobywać te doświadczenia?
W tej chwili tak jest, to się dzieje i żołnierze z, różnego, z różnych brygad z całej Polski jeżdżą właśnie na granicę. Pewnie będzie taka potrzeba, ale też w naszym projekcie, jeżeli chodzi o koncepcję tworzenia komponentu obrony pogranicza, zakładamy, że będzie to około pięćdziesiąt procent żołnierzy zawodowych, i, i którzy będą stale dostępni w razie sytuacji naprawdę bardzo krytycznych i kryzysowych. Ale oczywiście jest taka możliwość, że żołnierze z innych brygad będą również służyć na granicy. Dodam, że od piątku, od dwudziestego szóstego lipca przejęliśmy kolejne zadanie, jakim jest zapewnienie ochrony portu przeładunkowego, hubu logistycznego Rzeszów-Jasionka. I tam też jesteśmy.
Mhm. Z czym się wiążą tamte za- zadania, jeżeli pan może ujawnić?
Przede wszystkim zadania patrolowo-ochronne, ochraniamy cały, cały port przeładunkowy, jeżeli chodzi o, o zabezpieczenie przede wszystkim bezpieczeństwa i systemu ochrony przez dwadzieścia cztery godziny.
Mhm. To się wiązało z przekierowaniem e, brygad?
Tak, to się wiązało z tym, że musieliśmy troszeczkę przemodelować nasz system, jeżeli chodzi o delegowanie żołnierzy z brygad na granicę właśnie i brygada trzecia, dwudziesta, jedenasta ochraniają właśnie, są dedykowane do ochrony tego, tego obiektu.
Mhm. E, a czy może pan generał zdradzić, jak układa się współpraca z żandarmerią wojskową tutaj, która była w, przez niektóre media, e, no, prawda, na świeczniku, że tak powiem, obwiniana o pewne sprawy?
Jeżeli chodzi o szkolenia przede wszystkim z żandarmerią wojskową i współpracę na co dzień układa się bardzo dobrze, nie mamy tutaj zastrzeżeń. Oczywiście, jak sama nazwa mówi, jeżeli chodzi o żandarmerię wojskową, jest to organ porządkowy i, i tutaj przede wszystkim też współpracujemy w zakresie prewencji, bo w poszczególnych brygadach są organizowane szkolenia prewencyjne prze, przez dowódców brygad. Tu również w dowództwie Wojsk Obrony Terytorialnej mamy takie szkolenia. Mamy ścisły kontakt z oficerami, podoficerami, którzy mają każdą brygadę jeżeli chodzi pod opieką. I, i tutaj wymiana informacji w zakresie zagrożeń, ale przede wszystkim współpracy jest bardzo dobra.
No właśnie można było zauważyć, że ruszyły szkolenia, prawda, z udziałem właśnie żołnierzy żandarmerii wojskowej, ale też funkcjonariuszy policji, prawda, Straży Granicznej.
Tak, zgadza się, to jest przede wszystkim wymogiem, przed, który stawiamy żołnierzom i dowódcom przed skierowaniem ich na granicę. I też w to włącza się prawnik, psycholog, bo żołnierze, którzy są wszyscy kierowani na granicę, poddawani są badaniom psychologicznym.
Są już przypadki, że tak powiem, stresu bojowego po, po służbie?
Myślę, że nie, bo moi żołnierze, którzy są na granicy, to najdłużej są w systemie dwutygodniowym. Z racji tego, że, tak jak powiedziałem, uczą się, pracują i, i te zadania wykonują doskonale. Są z różnych rejonów. Ostatnio byłem w rejonie Hajnówki, gdzie byli żołnierze z trzeciej Podkarpackiej Brygady, czyli, czyli no sześćset kilometrów de facto od swojego S R O. Ale ten stres nie był zauważalny i do tej pory nie odnotowaliśmy takiego przypadku.
Chyba większość tych żołnierzy chce powrócić, prawda, do takiej służby na granicy.
Tak, wracają, wracają, mają różne doświadczenia. Niektórzy z nich służyli, na, tak jak mówię wcześniej, w rejonie Białegostoku, Jaryłówki konkretnie. Teraz jesteśmy w rejonie rzeki Bug. Ale część z nich też chętnie przyjęło to zadanie, jak, jakim jest właśnie ochrona portu Rzeszów-Jasionka.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, czekacie jako formacja, no ale nie tylko, myślę, że całe wojsko, prawda, na wprowadzenie nowego prawa, które e, będzie dawało w, troszkę większe uprawnienia.
Tak, jeżeli chodzi o prawo użycia broni, to, to tamto, które było do tej pory, jest jeszcze nadal funkcjonujące, było jak najbardziej przyjazne i, i dla żołnierza, ale to daje większe możliwości. Niemniej jednak rzeczywiście to użycie broni jest środkiem ostatecznym i to zawsze mówią moi dowódcy poszczególnych szczebli żołnierzom, że to jest środek ostateczny w sytuacji zagrożenia życia osoby, która używa tej broni i, i kolegi, który jest obok, czy koleżanki, którzy, którzy w tym momencie wykonują zadanie bojowe w czasie pokoju.
Mhm. Panie generale, kilka tygodni temu, bo wró- wróćmy troszkę do tego, co było, zakończył się ten proces certyfikacji. Raport chyba jeszcze nie został ujawniony, prawda, czy opublikowany, czy może...
Raport już jest w formie zastrzeżonej, w związku z tym nie ujrzy światła dziennego, ale raport już jest, zapoznałem się z tym raportem, wiem, co muszę poprawić jako dowódca Wojsk Obrony Terytorialnej, wiem, w jakich obszarach jesteśmy zdolni, ale w jakich obszarach rzeczywiście te zdolności muszą być rozwijane, a przede wszystkim uzupełniane.
Mhm. Może pan ujawnić troszeczkę nam tutaj?
Mam tu na myśli przede wszystkim, jeżeli chodzi o Dostawy sprzętu, bo plan modernizacji technicznej zakłada dostawy sprzętu w przeciągu kilku lat, czyli nawet do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. I te zdolności właśnie są podyktowane przede wszystkim zdolnościami sprzętowymi, ale również musimy przekonfigurować nasz system szkolenia. Wiem już dziś, że musimy bardziej sfokusować się na żołnierzy, którzy już są dłużej w służbie, ale też stworzyć jakieś pododdziały zbiorcze, które będą jakby doszkalały żołnierzy, którzy są w tej służbie krócej.
Mhm, czyli nacisk na szkolenie podoficerów na przykład i oficerów?
No, cały czas realizujemy to szkolenie. Mam tu na myśli program Sonda, gdzie, gdzie szkolimy podoficerów Wojsk Obrony Terytorialnej, Agrykola, gdzie szkolimy oficerów, ale ja mam tutaj myśli, że bardziej zaangażować kompanie szkolne, które w tej chwili mamy w swoich strukturach i te kompanie szkolne być może trzeba będzie rozwinąć, jeżeli chodzi o zdolności i, i możliwości instruktorskie, które będą też doszkalały naszych żołnierzy.
Mhm, czyli będą takimi lotnymi, wyjazdowymi kompaniami.
Nie, nie. Kompanie szkolne są, są w strukturach każdej brygady i to każda brygada będzie właśnie szkoliła, doszkalała tych swoich żołnierzy na swoje potrzeby.
Mhm. E, tak pytam, ponieważ ostatnio właśnie mieliśmy szkolenia z żołnierzami z Torunia, którzy mają zupełnie unikalne doświadczenia i jest to fajne, żeby zobaczyć właśnie inny troszkę ogląd na sprawę.
Tak, jest to ciekawe doświadczenie. Mamy też mobilne zespoły szkoleniowe, które są w naszych strukturach. I teraz te mobilne zespoły troszeczkę już zmieniły swój profil szkolenia, ale na początku formowania się Wojsk Obrony Terytorialnej, Brygad Obrony Terytorialnej, te zespoły szkoleniowe szkoliły instruktorów po to, żeby wykształcić instruktorów, którzy będą realizowali szkolenia szesnastodniowe, tak zwane szesnastki i ośmiodniowe, czyli, czyli tą podstawę, którą, którą de facto teraz już brygady przejęły.
Mhm. No właśnie, panie generale, tak jak przeglądam stare materiały, to tam brzmiało takie hasło mniej musztry, więcej strzelania, prawda? Czy w tą stronę będzie szedł W O T?
Cały czas idzie w tą stronę, aczkolwiek podstawy regulaminu musi znać każdy żołnierz. Musi znać stopnie, musi wiedzieć, kto jest starszy, kto jest przełożony. I, i, i tego wymagamy od żołnierzy przede wszystkim w, rasie, w, ra, w ramach tego szkolenia podstawowego. I tego uczymy naszych żołnierzy właśnie na regulaminach, a tych regulaminów naprawdę nie jest wiele, bo raptem to jest około sześciu godzin regulaminów w ciągu sześciu, szesnastodniowego cyklu szkolenia. Natomiast W ramach tych regulaminów również staramy się wykształcić, ale przede wszystkim pokazać żołnierzom, jaka jest rola przełożonego dowódcy, kto jest jego przełożonym, że ta hierarchia w wojsku jednak istnieje i nie można się, znaczy nie można, no można oczywiście bezpośrednio do dowódcy batalionu zgłosić, ale jeszcze są elementy pośrednie jak dowódca sekcji, dowódca plutonu, dowódca kompanii.
Mhm. Panie generale, a muszę zapytać o, o kobiety w wojsku, prawda? Jest ich w wocie znaczący procent, prawda? Jak, jak pan ocenia właśnie ich przygotowanie, zdolności bojowe? Ja muszę powiedzieć z własnej obserwacji, że rzeczywiście widać, że są dzielne nad wyraz.
I jako formacja mamy już ponad dwadzieścia dwa procent kobiet w swoich strukturach. Każdego roku w czerwcu organizowany jest Kobiety NATO, gdzie, gdzie są również zapraszane nasze żołnierki, ale sprawdzają się, kobiety sprawdzają się bardzo doskonale, w, również pełnią służbę na, na granicy, są właśnie też, pełnią służbę na Polok Hubie w Rzeszowie, ale też nadają się doskonale do takich kompetencji miękkich, które, które no nam, mężczyznom, niestety ich, tych kompetencji brakuje. I pan redaktor myślę, że wie, że jako żołnierz Terytorialnej Służby Wojskowej widzi, że one są bardziej zacięte, wiedzą, po co przyszły do służby i co chcą osiągnąć. W rozmowach z kobietami, z żołnierkami pytanie, czy nie lepiej siedzieć w domu w sobota, iść na zakupy na przykład, ale te pani mówią, teraz jest czas dla mnie, teraz ja chcę się rozwijać, teraz dzieci już podrosły, teraz ja chcę swe, spełniać swoje pasje i marzenia.
Większy jest procent odejść właśnie mężczyzn czy kobiet?
Paradoksalnie zaobserwujemy, że jest większy procent odejść mężczyzn. Szczególnie w tych, w ramach szkoleń podstawowych to panowie stanowią tą większą grupę osób, które, które w pierwszych trzech, czterech dniach rezygnują. Kobiety, tak jak powiedziałem, przyszły z jakimś przesłaniem, wiedzą, że chcą skończyć tą szesnastkę i stanąć na przysiędze z dumą, na przysiędze wojskowej i powiedzieć: dałam radę.
Mhm. A ta młodzież, która jest takim no, adresatem, prawda, tych, jakby do, do nich jest skierowana, prawda, oferta wotu, nie do ludzi dojrzałych, prawda, tylko chociaż też oczywiście. Jakby pan generał określił właśnie ten, ten model? Czy widać tutaj jakąś zmianę taką w młodzieży dzisiaj, a, a trzydzieści lat temu?
Ja myślę, że tak. Jest większa świadomość wśród obecnej młodzieży. Są bardziej dostępne te kanały komunikacyjne. Mam tutaj na myśli różnego rodzaju social media.
Ale ta młodzież, która przychodzi, to przychodzi do nas w większości w ramach programów wakacje z W O T i ferie z W O T, bo wtedy mają czas na, na to, aby być u nas w strukturach na tych szkoleniach. Niemniej jednak obserwujemy też młodzież w szczególności w początkowej fazie, gdy wybuchł konflikt na Ukrainie. Oni przychodzili czasami w ciągu roku szkolnego, roku akademickiego, po to, żeby się przeszkolić, żeby mieć tą zdolność właśnie do posługiwania, chociażby posługiwania się bronią. I, i powiem szczerze, że ta młodzież obecna rzeczywiście jest troszeczkę inna, może bardziej niecierpliwa, że ona chce tu i teraz i, i dlatego też ten proces rekrutacji do Wojsk Obrony Terytorialnej i całej procedury można zamknąć w ciągu jednego, dwóch dni maksymalnie i, i być, i stanąć do, na szkolenia podstawowe i wyrównawcze.
Tak, to jest to, co pan mówił, że jest więcej ludzi niż sprzętu dla nich, prawda?
E, tak, tak, no, powiem szczerze, że dla każdego jest broń, dla każdego jest hełm, dla każdego jest maska, dla każdego jest e, kamizelka kuloodporna, ale ten sprzęt specjalistyczny, mam na myśli również sprzęt, jeżeli chodzi o łącznościowy, też próbujemy go pozyskiwać, ale, ale i tak uważam, że jeżeli chodzi o jako formację, jesteśmy nieźle wyposażeni.
Mhm. A jakby pan ocenił takie, pojawiają się koncepcje, ostatnio jeden z przedsiębiorców e, rzucił taki pomysł, żeby przedsiębiorcy, prawda, mieli ulgi podatkowe w związku z zatrudnianiem żołnierzy W O T. E, czy to jest dobry kierunek?
Tak. Mamy taki program jak Pracodawca Przyjazny W O T, jak pan redaktor wie. I rzeczywiście od kilku lat staramy się promować naszych pracodawców, ale też złożyliśmy kolejny projekt do, do, i poprawkę do ustawy o obronie ojczyzny, żeby były zapisy właśnie promujące przedsiębiorców, którzy w swoich strukturach mają żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Pokazać też to, że ci żołnierze są potrzebni w ich strukturach, ale również w jakiś sposób tym przedsiębiorcom, tych przedsiębiorców wesprzeć, czy to w ulgach, jeżeli chodzi o składki emerytalne, czy różnej formy, ale zaproponowaliśmy, zaproponowaliśmy ulgi, jeżeli chodzi o składki emerytalne. I mam nadzieję, że to, że to się powiedzie. Jest to już kolejny, drugi projekt, który złożyliśmy i mam nadzieję, że, że, że będzie po, uda się z powodzeniem.
Czyli to resort będzie, rozumiem, pilotował, tak? M O N.
Tak, teraz już to pilotuje Departament Kadr, oczywiście przy naszym udziale i co jakiś czas przez Departament Prawny pytamy i myślę, że, że to też jest jednym ze sztandarowych projektów Ministerstwa Obrony Narodowej.
Groty dla wszystkich do kiedy?
W mojej ocenie do dwa dwadzieścia sześć całe siły zbrojne będą już wyposażone w groty. Od wersji A jeden do wersji A trzy, bo wersja A trzy również myślę, że w połowie przyszłego roku będzie dostępna dla, dla żołnierzy.
Mhm. Broń krótka również dla wszystkich żołnierzy?
Tak, tak. Oczywiście wszystko zależy od zdolności produkcyjnych fabryki mhm. broni Łucznik. W tej chwili jesteśmy w ramach tego projektu Szpej. Myślę, że do września zakończymy proces również przezbrajania żołnierzy w hełmy kewlarowe. Już nie będzie tych hełmów metalowych, a będą hełmy, hełmy kewlarowe i wszyscy żołnierze w Wojsku Polskim będą posiadać na wyposażeniu takie hełmy.
Jeszcze chciałbym się spytać, co się zmieni wraz z przejściem podległości W O T-u pod Sztab Generalny?
Zmieni się podległość, tak jak pan redaktor wspomniał. Moim bezpośrednim przełożonym od czternastego sierpnia będzie szef sztabu generalnego. Do tej pory jest pan wicepremier, minister obrony narodowej, ale to też uporządkuje strukturę dowodzenia w siłach zbrojnych, bo chciałbym dodać, że na dziś dowództwo operacyjne, dowództwo generalne, inspektorat wsparcia i Wojska Obrony Te- Terytorialnej od czternastego sierpnia będą podlegały pod sztab generalny. Ma to też związek z, z nowym modelem systemu kierowania i dowodzenia, który myślę, że w przyszłym roku będzie wprowadzony również w siłach zbrojnych.
A czy jest jakaś szansa, żeby żołnierze W O T-u mogli zabierać do domów wyposażenia? Ja nie mówię o broni, prawda, ale mówię o kamizelkach, jakby dbać, zostać gospodarzem takim bardziej.
Jest szansa, oczywiście jest taka szansa, bo to też skróci czas, jeżeli chodzi o pobieranie tego sprzętu yy, yy, przed szkoleniem, tak? Bo, bo tracicie czas jako żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej na, na pobieranie hełmów, yy, kamizelek.
Mhm. Kamizelek, tak.
Yy, oczywiście jest taka szansa, ale musimy jeszcze do tego dojrzeć, a przede wszystkim nasycić całe siły zbrojne, żeby każdy żołnierz miał tą swoją kamizelkę, hełm. I wówczas myślę, że kolejnym etapem będzie to, że żołnierz przyjedzie na zajęcia, na szkolenie weekendowe z całym wyposażeniem, które dostał, a z magazynu pobierze tylko broń.
Chciałby pan, żeby to było do dwa tysiące trzydziestego?
Ja bym chciał, żeby to było do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Jest to projekt, który jest możliwy do realizacji, tylko nie zapominajmy, że zarówno hełm, kamizelka kuloodporna jest elementem uzbrojenia. I też dbałość o ten sprzęt jest bardzo ważna. I, i wydaje mi się, że, że jest ten projekt gotowy, możliwy do, do wykonania, aczkolwiek, tak jak powiedziałem, musimy najpierw nasycić całe siły zbrojne. Jako instytucja ekspercka W O T właśnie odpowiada za dostawy, może nie za dostawy, ale za gospodarkę grotami, hełmami, kamizelkami kuloodpornymi i pistoletami W I S. I te cztery, cztery rodzaje uzbrojenia stanowią indywidualne wyposażenie właśnie żołnierzy.
Mhm. A czy pan sądzi, że jest możliwe, żeby kiedyś żołnierz obrony terytorialnej brał też do domu broń wzorem szwajcarskim?
Nie chcę mówić tak, nie chcę mówić nie, czy to jest możliwe. Na dziś uważam, że jeszcze nie dorośliśmy jako społeczeństwo do tego, aby przekazywać broń żołnierzom do domu. Chociażby z różnych powodów, żeby ona nie uległa zaborowi, żeby żołnierz nie zgubił, a różne przypadki, jak pan redaktor wie, chodzą po, po ludziach. I, i tutaj y, nie chciałbym wyrokować, kiedy ta broń ewentualnie mogłaby być y, dawana żołnierzom do domu. Na razie skupmy się na tym, aby żołnierze mogli brać z sobą hełm i kamizelkę kuloodporną, co też będzie dla nich uciążliwe, bo nie ukrywajmy, że ta kamizelka troszeczkę waży. Cały, cały zestaw, cała torba waży około dwunastu kilogramów. Także no, plus inny sprzęt i to może być też uciążliwe dla żołnierza, który przyjechał tylko pociągiem na przykład na, na zajęcia.
Plus inny sprzęt, to...
Tak.
Mhm. W jaką stronę by pan właśnie chciał, żeby W O T poszedł? Co jest pana takim marzeniem?
Moim marzeniem jest przede wszystkim, żeby mniej żołnierzy odchodziło z naszych struktur, żeby ich zatrzymać w naszych strukturach, żeby oni przeszli nie jeden cykl trzyletni, ale przynajmniej dwa, trzy cykle trzyletnie. I w tym kierunku też zmierzamy. Aktualnie złożyliśmy wniosek i poprawkę do ustawy o obronie ojczyzny, gdzie staramy się, aby tym żołnierzom też była naliczana nagroda roczna po trzech latach służby, relatywnie do szkoleń rotacyjnych. I, i to być może będzie też taka zachęta do nieodchodzenia z naszych struktur. A w jaką stronę? To właśnie przede wszystkim zamknięcie procesu formowania Wojsk Obrony Terytorialnej i doposażenie wszystkich brygad, które mam w swoich strukturach. No a przede wszystkim również osiągnięcie gotowości przez komponent obrony pogranicza, bo w tej chwili skupiamy się również na tym elemencie i de facto od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku być może w większości wschodniej granicy państwa przejmiemy zadania związane z właśnie z ochroną tej granicy. Dla mnie najważniejszym teraz właśnie projektem to jest projekt komponent obrony pogranicza. No i doposażenie wojska sprzęt, no bo sprzęt indywidualny jest i, i będzie.
Mhm.
To jest też jakby zadanie Ministerstwa Obrony Narodowej, żeby ten indywidualny sprzęt był. Mówię tutaj o maskach, kamizelkach, broni, hełmach, ale, ale de facto ten sprzęt specjalistyczny, chociażby też również pojazdy, gdzie, gdzie no, muszę doposażyć te brygady.
Bardzo dziękuję, panie generale, za rzeczową i światłą rozmowę. Myślę, że będziemy się widzieć jeszcze nie raz.
Panie redaktorze, szanowni państwo, bardzo dziękuję.
Za rozmowę, za przede wszystkim za to, że mogę gościć w waszym programie i zapraszam do Wojsk Obrony Terytorialnej.
Bardzo dziękuję Państwu. Z panem generałem Krzysztofem Stańczykiem rozmawiał Robert Szulc.